Język jest lustrem społeczeństwa, piękne. Atrybuty Mikołaja to Coca-Cola i ciężarówka. Bardzo ładny film, ale po co dawać plastikowej butelce pierwsze życie? Team Kranuwa. Też wielkie podziękowanie dla naszej najmłodszej aktorki, Kinga Meciński, która przy okazji dzisiaj skończyła jeden roczek emotikon uśmiech. Z cyklu, jak zaorać cały polski YouTube, technicznie i merytorycznie, w 3 minuty i 9 sekund. Umiem obsłużyć PowerPointa, więc jeśli interesuje Cię nowa forma loga w postaci slajdów, to z chęcią się do Ciebie odezwę, Krzysiu emotikon uśmiech. Łapka za gościa, który powiedział wiele tragicznych wydarzeń historycznych. Dobrze, że ktoś poza nami pamięta, że mieliśmy dosyć przejebań. Wiedziałem, że jakoś to obejdziesz po swojemu, ale takiego chorego gówna się nie spodziewałem. Zajebiste. Nigdy nie chciałem być normalny. If this is not the new normal, I am in it. Pyta o dowód. Poczekam, aż Supreme zrobi drop w Lidlu. Wbijcie mu ten milion, bo chłop już nie wie, co ze sobą zrobić. Jak nie ma filmu u Friza, to Gonciarz ratuje. Może to właśnie jest ta twoja nowa rzecz, Krzysztof. Dobrze się ogląda te dłuższe dokumenty o ludziach. Idziesz sobie chodnikiem, a tu ktoś cię woła, żebyś włas otworzył. Otwierasz, a tu wyskakuje Gonciarz XD. Teraz jestem już pewien, że Gonciarza pojebało. Dzieci w wieku 10 lat na lekcji przyrody BE like. Orzesz kurwa, pętle czasowe chyba się pomdrugeszały, że widzę taki krosior. Jestem prostym człowiekiem, widzę Gargamela to wchodzę. Kurwa Krzysiu. Oglądałem cię, jak byłem w gimnazjum, i teraz kurwa pracuję w korpo. O, nareszcie znowu drze mordę. Już się bałem, że przestanie. Krzysiu, ale cię te Chiny zmieniły. Zimny kraj, a dziś do 40 stopni emotikon szeroki uśmiech. I am not crying, you're crying. Papryk Welch prezentuje, koronawirus, mogę wziąć chociaż gazetę, w chuju mam twoją gazetę, wypierdalaj do izolatki, tej wiosny ty, ja mu mówię, że z Włoch wróciłem, a ten się kurwa pluje, że mam wypierdalać do sanepidu, chuj złamany. Scenariusz napisany wraz z pracownikami służby zdrowia Janusz Chabior. Poszukujemy lekarzy myślących niekonwencjonalnie, poza schematami, potrafiących ogarnąć to chore bydło, praca w stresie, na pełnej kurwie, czarna plansza, musimy zajebać tego wirusa, za wszelką Kurwa cenę, w 2020 21,37% Polaków zostało zarażonych. Bogusław Linda dobra, masz tu polopirynę i wypierdalaj. Katarzyna Warnke ha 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 ha, w kwarantannie to się jeszcze nie ruchałam, ha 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 Agnieszka Dygant co kurwa, nigdy mydła nie używałeś, Tomasz Karolak ki, Tomasz Oświeciński zakładaj tą maskę kurwa już. Piotr Stramowski jeszcze raz zobaczę, że spierdoliłeś z zakaźnego, to cię znajdę i zajebię, rozumiesz to kurwa. W kinach. Widzowie, Krzysiu, jak masz stany depresyjne to się może na terapię zapisz gonciarz, jedzie do Czarnobyla. Ale ten pan ma bardzo przyjemny głos. Czy Kasia zawsze ucieka z domu, gdy próbujesz z nią rozmawiać? Witam wszystkich na koronaferiach. Było spytać, czy ma chłopaka. Ja tylko chciałem oficjalnie podziękować Krzysztofowi za zaproszenie do Czarnobyla. Bardzo mnie cieszy, że byłem elementem tego projektu, zwłaszcza biorąc pod uwagę jakość efektu końcowego. Łapka w górę dla Heda. Symbol stopnia, symbol stopnia. Jestem ciekawy drugiej twarzy UEBO. Wiem, że to tak nie działa. Ja pierdolę, dajcie mu ten milion subów, bo chłopak zaraz zacznie challenge robić. Nie spodziewałem się, że Japończycy tak dużo wiedzą o Polsce. Emotikon uśmiech. Kiedyś rozważałam magisterkę w Hongkongu, ale potem się zorientowałam, że w Szanghaju za 4000 zł mogę mieć ładną kawalerkę w ścisłym centrum, a w Hongkongu pewnie co najwyżej jakiś pokoik 3x2. Polski na bardzo dobrym poziomie. Logan Paul przypomniał mi o tym filmie. Jedyny plus jego okropnego czynu. Nigdy nie powinno dojść do tego, żebyś musiał nagrywać taki film. A japoński następca tronu o kurwa gonciarz. Myślałam, że po pandemicznych logach gonciarz już niczym nie zaskoczy, myliłam się, emotikon szeroki uśmiech. Nie ma się nad czym zastanawiać, trzeba zapierdalać. O kurwa gonciu z tegry eoluowal w rapera. Kiedy Bedoes ciągłe mówi wiesz o co chodzi, a ty nie wiesz o co chodzi. Trzeba sobie jakoś dorobić. Materiał o Frizie w moim odczuciu rewelacyjny, fajnie pokazał jego działalność i cały projekt z innej strony. Myślę, że dużo ludzi uważa jego pracę za bardzo łatwą, a cały sukces za przypadek i szczęście. Przykre jest, jak twoi widzowie czasem kompletnie nie rozumieją wartości, jakie przekazujesz. Widziałem masę krytyki pod twoim postem na FB, w którym twoi odbiorcy krytykowali cię za stworzenie tego materiału. Odbiorcy osoby, która zawsze przekazuje wartości jak pokora, nie szufladkowanie ludzi.
Nie zamykanie się na schematy, otwartość umysłu, co najmniej ja mam takie wrażenie, będąc widzem od wielu lat. Przykre, jak nawet jakaś część twojej publiczności klasyfikuje Friza jako człowieka niewartego uwagi, bo to, co robi, nie wpasowuje się w jakieś kanony ich rozrywki. Jeżeli ktoś z miejsca identyfikuje jakąś osobę jako niewartościową przez pryzmat chociażby subiektywnego odbioru jego działalności, to znaczy, że kompletnie nic nie wyciąga z twoich filmów, czyli de facto co by nie oglądał, to wiele to nie zmieni w jego odbiorze rzeczywistości. Pozdrawiam cieplutko. Po finale Daily u Friza potrzebowałam takiego filmu, od BikeStageu. Cieszy mnie, że osoba o takich zasięgach zdecydowała się przemówić. Jako człowiek. Ja nie lubię głośnych aut, Gonciarz 2K19. Fenomen gonciarza, zjawisko polegające na oglądaniu filmu, który trwa około 50 minut, ale tego nie odczuwasz jako straty czasu i to jest piękne emotikon słodkie oczka. I tak wiedzą więcej niż Amerykańcy. Drogi Takemaro, jest mi bardzo miło. Bardzo, bardzo. Nawet się trochę wzruszyłam. Cieszę się, że mogę ci pomagać. Przesyłam uściski, również Kasi i Krzyśkowi, PS. Poszłem jest nadal błędem. Spotyka się te formy w mowie potocznej, w której tak bardzo nie razi, ale mimo wszystko daleko jej do poprawności. Emotikon uśmiech. Fajny, pozytywny gościu. Zazdroszczę mu zapału do nauki emotikon uśmiech. Myślałem, że to nuta będzie XD. Życzę wszystkim miłego wieczoru. G. Co ty nigdy betoniarki nie widziałeś? Nowa jednostka promieniowania, polizanie gonciarza XD. Taki dowcip, do sklepu w Polsce wchodzi Japończyk, czy jest mąka? Pyta grzecznie. Nie ma mąka. Odpowiada sprzedawczyni, rozumiesz? Nie ma mąka, nie rozumiem, odpowiada Japończyk, dlaczego używasz mianownika zamiast dopełniacza? Zajebiście mówią po polsku, trudno uwierzyć, że to nie jest jakiś dub. I tak powinny wyglądać filmy sponsorowane. Cudo. Czy tylko mnie głos Krzysia pasuje do tego filmu? Nikt, TVP, łysa latająca głowa obraża prezydenta. Od tego profesora czuć pozytywna energię, AZ chce się uczyć. W Polsce by mu ten zeszycik ukradli. Nie ma to jak nauczyciel jednego z najtrudniejszych języków na świecie, uczy swoich uczniów drugiego najtrudniejszego języka na świecie XD.
Bedoes to generalnie fajny gość jest. A kiedy Gonciarza Japończycy nauczą japońskiego? Fajny oryginalny pomysł na program mordo, zobaczymy się w sądzie. Bardzo podoba mi się wers influencerzy to banda spierdolin. Krzysztof Gonciarz, DJ Techno, raper, influencer, gwiazda na Pornhubie, artysta, napisał parę książek, podróżuje po całym świecie, biega maratony, innymi słowy człowiek renesansu. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Mega szacun. Trzymaj się ciepło. Nie no, bizi na rowerku mogę umierać, tyn widziałem wszystko XD. I to są właśnie kolorowe osoby na tle szarości życia, te słowa uważam za najlepsze podsumowanie ekipy i ich twórczości. Wariacik XD. Lewitująca łysa głowa próbuje przemówić prezydentowi do rozsądku. Krzysiu, usuń to, bo się właściciele mieszkań na wynajem w Krakowie zainspirują emotikon szeroki uśmiech. Jako obcokrajowiec, jestem Wietnamczykiem, od początku język polski był bardzo trudny do nauczenia, ale starałem się jak mogłem i teraz naprawdę kocham ten język. Brawo japońskich studentów emotikon serduszko. Krzysiu w Polsce, Kasia w Chicago. Przez Skype'a będziecie ten ślub brać. TVP, łysa głowa gada do mikrofonu i obraża prezydenta. Nie wiem, czy zobaczę piękniejszą reklamę w tym roku, wątpliwe. Pomyślcie, co musiał ktoś odwalić, że taki film powstał, D. Kiedyś się śmiałem z polityków. Teraz jestem przerażony. Proszę Państwa, oto Krzysztof Gonciarz, profesjonalny YouTube, Pornhub, światełko influencer. Współczuję dzieciom za 50 lat, które będą miały cały dział w historii poświęcony tylko 2020. Żaden Polak nie zrobił tyle dobrego dla świata co Chopin. Żaden. Pamiętaj, Krzysiu, zgolić warstwę radioaktywnego kopru. Dobre jest to, jak powiedziałeś, że dla ludzi, którzy nie mają skilla i nominujesz Malika XD. Jezu, tylko ja myślałem, że to piosenka Gonciarz FT. Gargamel. To byłby hit, ahahaha. Już za chwilę na prezydenckim Twitterze, tak, pozwałem Gonciarza. Bóg rozpoczyna koniec świata Gonciarz, szanowny Panie Boże. No to jest połączone taką Hemingwaya i Adama Mickiewicza. Co chcesz na święta, rozum i godność człowieka. Boże, jakie to miłe. Krzysiek, uściskaj ich wszystkich ode mnie, jeśli tylko jeszcze kiedyś się spotkacie. Emotikon serduszko. Piękne 3 otworzyłem szeroko okno, czekam aż paczka przyleci dronem. Ten Borys to spoko gość jest.
Ujęcia w tym filmie są tak ładne, że czuję się, jakbym oglądała dokument o jakimś artyście światowego formatu. On mówi bardziej po polsku niż Joanna Krupa XD. Kiedy Japończycy piszą ładniej od ciebie. Krzysztof, ty to masz branie, ledwo wszedłeś do dziewczyny mieszkania, a już do sypialni i pod prysznic XD. Dobra gościu, daj mi 3 godziny. Pamiętam, jak robiłem odcinek w Bydgoszczy i wtedy był straszny hejt na Borysa. Nagraliśmy ze dwie śmieszne sceny i nie kumałem kompletnie tego podejścia ludzi w komentarzach. Gadałem potem z jedną widzką, która powiedziała mi, że kiedy Bisz zaczynał w BDG, to strasznie go wszyscy jechali. Za to, że zaczął robić coś nowego, innego w tym skostniałym świecie hip-hopu. Minęły z 4 lata i Bedoes jest tam, gdzie Bisz był 4 lata po tym, jak obrabiali mu dupy za plecami. Gratki Borek, nie spieprz tego potencjału. Albo spieprz, twoja sprawa. Skoro napisałeś, że szanowny, to już wiem, że na pewno nie odnosi się do Jarosława Kaczyńskiego. Wielkie dzięki Krzychu za puszczenie akcji dalej, dobry pomysł z oddzieleniem nitki rapowej od bekowej.